Zadanie dziewiąte. Mamy siatkę ostrosłupa, w którym podstawa to kwadrat, a boki to są trójkąty równoboczne. Zatem zarówno w podstawie, jak no, po prostu wszystkie krawędzie są tej samej długości i to jest, zwróćmy odpowiedź na pierwsze pytania. Wszystkie krawędzie tego ostrosłupa mają taką samą długość i to jest prawda, zaznaczamy to od razu. Wysokość tego ostrosłupa jest mniejsza niż wysokość jego ściany bocznej. Jak obliczyć wysokość ostrosłupa? Ano z takiego oto trójkąta. To jest przekrój poprzeczny tego ostrosłupa. Tu mamy wysokość ściany bocznej, tu mamy wysokość drugiej ściany bocznej, a tu mamy z kolei A, czyli szerokość ostrosłupa. Jeżeli poprowadzimy wysokość ostrosłupa z góry na dół, to zwróćmy uwagę, że H to jest jedna z przyprostokątnych trójkąta prostokątnego. Natomiast H, czyli wysokość ściany bocznej, to jest na, naprzeciw prostokątna, czyli z założenia jest dłuższa od jednej z przyprostokątnych. Zatem wysokość tego ostrosłupa jest mniejsza od wysokości jego ściany bocznej i to też jest prawda. Zaznaczamy dwa razy prawda i to jest koniec zadania.